Hej, cześć, witajcie z tej strony Donero, to kolejny materiał na moim kanale i tym razem nie jest to żaden filmik stricte z serii Zagrajmy Wy, lecz taki materiał, który jest bardziej mm, filmikiem informacyjnym albo też filmikiem, który zapowiada poniekąd nowe podejście do wybierania dalszych serii Zagrajmy Wy na kanale. Jak widzicie, mamy przed sobą koło losu. Na tym kole losu znajdują się dwadzieścia cztery tytuły gier, które obecnie chciałbym ograć. Nie jest to w żadnym razie pełna lista gier. Tych gier mogło być tutaj więcej, tylko po prostu to są tytuły, które w tym momencie przyszły mi do głowy. E, także tak jak mówię, ta lista z czasem może się powiększać i na pewno się będzie powiększała. Tym bardziej, że to wy też macie wpływ na to, co na tej liście będzie. Tak samo właśnie wy macie wpływ na to, e, jak wielkie szanse ma dany tytuł na to, żeby wygrać. Ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze powiem tyle, że obecnie na kanale mamy serię z Residenta, z Resident Evil jeden. Ja już zapowiadałem wam to, że do premiery Residenta dziewięć chcę ograć wszystkie poprzednie odsłony Residenta. Także tutaj, jeżeli chodzi o Residenta jeden, to po Residencie jeden C będzie oczywiście Resident dwa i tak dalej, i tak dalej. Tą kwestię mam zaliczoną. No ale też mam właśnie serię z G T A i gra, która teraz wypadnie, będzie ogrywana w następnej kolejności po serii z G T A. No i co miałem na myśli, mówiąc o tym, że wy macie wpływ na to, co tutaj wypadnie? Miałem na myśli to, że na przykład powiedzmy ktoś będzie chciał, żebym zrobił serię z Crasha Basha, prawda? Mm, muszę sobie wejść tutaj w opcję Advanced. No i właśnie, mamy teraz możliwość y, większego wpływu na to, jak wielkie szanse ma dana gra na wygranie. I powiedzmy, że rzeczywiście ktoś chce serię z Crasha Basha. Jeżeli taki komentarz pojawi się właśnie pod tym materiałem, wtedy Crash Bash otrzyma plusika do wagi. Będzie to oznaczało, że teraz właśnie on ma większe szanse na to, że zostanie wylosowany. Jak widzicie, tutaj też właśnie widać to na tym kole, że te szanse ma teraz większe. No i nie wiem, powiedzmy jeszcze, że ktoś inny wybierze dwukrotnie Wiedźmina, że chcecie właśnie serię z Wiedźmina, dwie osoby wybiorą właśnie tą grę. Tak samo właśnie Wiedźmin ma większą szansę na to, że zostanie wylosowany, ktoś inny może wziąć Mass Effecta, jeszcze ktoś inny Tomb Raidera. A i właśnie, też chcę, żeby była jasność, jeżeli ktoś ma na przykład y, propozycję, albo może nie propozycję, tylko jeżeli ktoś chce na przykład, żebym ograł, nie, powiedzmy pięć różnych tytułów z tej listy, no to oczywiście też może napisać mi właśnie te pięć różnych tytułów, tylko oczywiście wiadomo, jeżeli coś takiego zrobi, no to tym samym sprawia, że każdy z tych tytułów będzie miał szansę na wygraną. Eee, no ale równie dobrze, jeżeli miałby ochotę na to, żeby, żeby robił konkretną serię z danej gry, z jednej gry, bo chciałby ją najbardziej, no to w ten sposób poniekąd też zmniejsza szansę jej wyboru. Wiadomo, o co chodzi, lepiej czasami wybrać jedną grę niż pięć różnych, no bo wtedy stopniowo te szanse właśnie wzrastają w przypadku pięciu gier, a nie w przypadku tylko jednej. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze wam wyjaśniłem. Więc jeżeli chodzi właśnie o ten materiał, to pod tym materiałem możecie w komentarzu właśnie pisać, w komentarzach pisać o tym, jaką grę byście chcieli. Możecie też równie dobrze sami napisać mi tytuł gry, który chcielibyście, żebym ograł. Oczywiście od razu zaznaczam, jeżeli nie będę miał ochoty na jakąś grę, nie będę ich zapisywał na tej liście, bo też nie mam zamiaru się tutaj zmuszać do prowadzenia jakichś serii z gier, których nie chcę ogrywać. Także niech będzie ta jasność. No ale tak jak mówię, zawsze macie tą możliwość napisania mi tytułu gier, których, tytuł gry, której nie ma tutaj na liście. Być może ją oczywiście dodam, lecz też nie mogę tego w żadnym razie zagwarantować. Także raz jeszcze, ludziska, zachęcam do tego, żebyście pod tym materiałem wypisali mi tytuły gier, na które macie ochotę. Za kilka dni właśnie pojawi się taka, powiedzmy, kontynuacja tego materiału, gdzie zliczę te wszystkie komentarze, które wypisaliście. No i oczywiście mm, odzwierciedlenie tych komentarzy zobaczycie na kole. Wtedy sobie też razem zakręcimy tym kołem. No i zobaczymy, jaka seria wypadnie. Być może jakaś, która będzie najbardziej mm, chętna przez was do oglądania. Być może taka właśnie, która będzie miała największą, największe szanse. A być może coś zgoła innego, coś, co będzie miało maksymalnie kilka procent szans. Zobaczymy. To jest typowa losowość, na którą poniekąd macie wpływ, no ale wiadomo też nie tak w stu procentach, bo wciąż będzie to losowe. Mimo wszystko uważam właśnie, że to będzie całkiem fajne podejście do wybierania nowych, ogrywanych przeze mnie gier. Myślę, że wam się też takie podejście spodoba. Ludziska, dziękuję za uwagę, no i tak jak mówię, piszcie mi te komentarze, żebym wiedział, na co macie ochotę i żebym też mógł te wasze propozycje odzwierciedlić na kole. Póki co trzymać się, no i cześć.